Witam Państwa, zapraszam na komentarz. Trzeba przyznać, że dość ciekawie wygląda w tej chwili sytuacja techniczna WIG dwadzieścia. Przede wszystkim niezależnie od kierunku kolejnego ruchu cenowego na wykresie powinno w niedługim czasie dojść do ukształtowania się układu A B C D i mam tu na myśli zarówno układ, formację prospadkową, jak i formację prowzrostową, jeśli doszłoby do zanegowania bazowej strefy wsparcia dwa tysiące pięćset dziewięć dwa tysiące pięćset osiemnaście. Na pewno kluczową rolę w dalszym ciągu odgrywa taka lokalna zapora podażowa dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i już tutaj w tym rejonie wypadają projekcje formacji A B C D bądź X A B C D. Jest to zatem taka, można powiedzieć, wzmocniona o te właśnie projekcje zapora podażowa. Lokalną strefą, czy też lokalnym węzłem popytowym pozostaje tutaj to zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem wraz z median line, a kluczową strefą wsparcia dwa tysiące pięćset dziewięć dwa tysiące pięćset osiemnaście. Z zapowiedzią powrotu indeksu do wymienionej przed chwilą strefy wsparcia, czy też z zapowiedzią powrotu mielibyśmy do czynienia w momencie właśnie przełamania tego zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem. Istotnym wydarzeniem technicznym w ujęciu krótkoterminowym byłoby natomiast sforsowanie strefy dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W takim przypadku indeks dość szybko powinien dotrzeć do poprzedniego szczytu. Jeśli chodzi o indeks DAX, tutaj istotną rolę odgrywa w dalszym ciągu pojedyncze zniesienie osiemnaście i sześć pokazywanego impulsu popytowego wraz z dolną linią kanału trendowego. Kluczową strefą wsparcia pozostaje niezmiennie przedział siedem tysięcy pięćset szesnaście do siedem tysięcy pięćset czterdzieści i można powiedzieć, że w tej chwili no, przewagę techniczną cały czas zachowuje obóz byków. Jeśli chodzi o S and P, to na pewno warto odnotować wczorajsze naruszenie średnioterminowej strefy oporu tysiąc czterysta osiemdziesiąt do tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć. W tej chwili indeks testuje zniesienie sto trzynaście procent impulsu podażowego, czyli to zniesienie tradycyjnie funkcjonuje jako filtr cenowy dla poprzedniego szczytu.
Również trudno tutaj w tej chwili wskazywać na jakieś negatywne sygnały techniczne, natomiast to, co chciałbym wyeksponować, to na pewno ten pułap tysiąc pięćset dziesięć. W tym rejonie cenowym wypadały, wypadają bowiem projekcje U formacji, potencjalnej formacji X, A, B, C, D. Tak więc po zanegowaniu, ewentualnym zanegowaniu zniesienia sto trzynaście procent spodziewałbym się kontynuacji ruchu. No i tutaj należałoby oczekiwać wzrostu presji podażowej, chociażby też dlatego, że przebiega wiarygodna median line. No i wypadają projekcje układu X, A, B, C, D. Pierwszą istotną zaporą popytową pozostaje w tej chwili strefa tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć wraz z, z median line i dopiero przełamanie skonstruowanego w ten sposób wsparcia no, wskazywałoby na możliwość ukształtowania się już zdecydowanie silniejszego ruchu korekcyjnego. Na razie przewagę tutaj w taki bezdyskusyjny sposób posiada obóz byków. Dziękuję bardzo.